Cześć, tu Kuba Karamara, a ta seria to słownik copywritera, tłumaczy w niej różne definicje związane z branżą copywritingową, a słówkiem na dzisiaj są nagłówki, nagłówki H1, H2 i kolejne, także zapraszam do krótkiego materiału. Duża część tekstów, które tworzone są przez copywriterów, szczególnie tych początkujących, to teksty, które przygotowywane są w celach SEO, czyli związanych z pozycjonowaniem. Chodzi o to, że żeby daną podstronę wyszukiwarka na konkretne określone słowo kluczowe pokazywała jak najwyżej. Żeby tak się działo, teksty muszą spełniać szereg różnych czynników, między innymi mieć zoptymalizowane nagłówki. Tak naprawdę najważniejsze dwa nagłówki, o których powinieneś czy powinnaś wiedzieć, to nagłówek H1 i H2. Nagłówek H1 to najprościej mówiąc tytuł tekstu, tytuł artykułu, najważniejsza rzecz. Te nagłówki możesz sobie zaznaczyć w edytorze tekstowym, wybierając z listy rozwijanej konkretną pozycję, nagłówek H1, H2, możesz sobie tam wybrać również tytuł i różne inne opcje. Natomiast jeżeli optymalizujesz tekst pod kątem SEO, no to tytuł powinien być oznaczony jako nagłówek H1. No i później tworzysz treść takiego tekstu, takiego artykułu. Jest jakiś lead czy inna forma wstępu, następnie wątek pierwszy, wątek drugi, wątek trzeci i podsumowanie. No i ten wątek pierwszy, wątek drugi, wątek trzeci to elementy, które powinny być oznaczone jakimiś śródtytułami, które wskazują na to, co w danym akapicie się znajduje. I te śródtytuły to właśnie nagłówki H2. Bardzo prosta sprawa. No i teraz wyobraź sobie, że na przykład wątek drugi jest rozbudowany na tyle, że opowiada o temacie X, Y i Z. No więc te X, Y i Z powinny być również oznaczone jako śródtytuły, czyli podtytuły wewnątrz śródtytułów i te oznaczasz jako H3. Gdybyśmy dalej to rozbudowywali, to będą H4, H5 i tak aż do H7. W praktyce rzadko kiedy stosuje się już nawet H3, natomiast H4 to już jest praktycznie rzecz niespotykana i wątpię, że będziesz się z czymś takim mierzyć. Jeśli piszesz takie teksty, to daj znać w komentarzu, jestem bardzo ciekawy, jak to wygląda. Tak więc reasumując, nagłówki H1, H2 i tak dalej są elementem optymalizacji tekstu pod kątem wymagań SEO. No i H1 to po prostu tytuł, a śródtytuły to H2. Później kolejne podtytuły wewnątrz akapitów oznaczamy nagłówkami niższego rzędu. To tyle. Jeśli masz pytania, zostaw komentarz. Jeśli nie, to zostaw łapkę w górę i do zobaczenia w kolejnym odcinku.